Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku kolejna paczka, a jest to paczka od widza. Już Wam pokażę, co w tej paczce jest. Trochę monet zagranicznych, jakieś ciekawsze monety, medale strzeleckie, szwajcarskie, fenigi, jakieś medale, żetony, monety z P R L u, nowotko, cała torba aluminiaków, dziesiątki, tu mamy euro, kolejne żetony, też sobie zobaczymy na nie. To są pięćdziesięciozłotowe bank, y, monety, dwudziesto i kilka monet. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj jest. Zacznijmy sobie może od waluty wymiennej. Eurocenty. Tu mamy dziesięć fenigów. To można powybierać, bo reszty to się już opłac-, nie opłaca raczej. O, dziesięć złotych. Nawet dwa grosze, jaka niespodzianka. Ok, mamy tutaj już wy-, przebraną jedną kubkę. To mnie ciekawi. Co tutaj mamy? Kuźnica. Jakieś sportowe. Takich to ja mam około pięć albo sześć kilo takich żetoników. Ten jest duży, ładny. Narodowy Bank Polski. To jest dość ciekawe. Ostrość coś nie złapie. O, jest. To jest fajne. pięć dukatów.
Jakiś dziwny, świecący żeton. Żetony Poczty Polskiej nawet mamy tutaj. Bardzo ładna moneta. Czy to jest żeton? Żeton. Dukaty. UNICEF. Odłożymy sobie. Tutaj mamy dwadzieścia złotych, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. To jakiś rarytas. Tylko ładny stan. Jakieś żetony kolejne. Chyba jakiś medal. Co tutaj dalej mamy? I kolejny jakiś medal. Sandomierz. Teraz czas na medale strzeleckie. To nie są medale strzeleckie, to jakieś okolicznościowe medale. W Szwajcarii bili to na potęgę. Mam ich chyba z pięćdziesiąt. Medal w koszeniu trawy z rocznika sześćdziesiątego trzeciego, no. Albo się mylę, no. Teraz czas na te monety. Jedna ciekawa. Liry. Taki miks.
pięć ore siedemdziesiąty piąty pospolite. Jest tu jedna moneta ciekawa, wymienialna. dziesięć lip. Kolejna. A tak to tutaj mamy pozostały szrot monetarny. To sobie odłożymy. pięć to nie. Kolejny woreczek. Coś ciekawego. pięć ore. Też coś ciekawego. dwadzieścia pięć centów. Jedna marka, dwadzieścia pięć centów. Ale to jest już niestety złomik. Dalej. Bardzo ładna moneta angielska. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. dwadzieścia pięć centów. Sreberko sześćdziesiąty siódmy rok. sześćdziesiąty siódmy. Co tutaj mamy? Monety dziesięciomarkowe. One są dość często spotykane na giełdach staroci, ale ciężko je podobno sprzedać. Jedziemy dalej. Co tutaj mamy? Moneta okolicznościowa. Zamek w Łańcucie, dwadzieścia tysięcy. Dar Pomorza. W gradingu trochę monet okolicznościowych. Same okolicznościówki. dwadzieścia tysięcy. I to będzie zimowe Igrzyska Olimpijskie Lillehammer.
I kolejna okolicznościówka. Mamy tutaj raz, dwa, trzy. Trzy srebrne monety. Niewiele monet wymienialnych. Medale okolicznościowe. Monety złomki. I kilka dość ciekawych monet. Dodatkowo jeszcze mamy trochę złomów z P R L. Powiem Wam, że nawet ciekawy zestaw. Oczywiście yy, wyślę widzowi jedną jakąś monetę albo kilka monet na zamianę. Ja jestem bardzo zadowolony, że mogłem pokazać monety. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.